Moje łowy. Stworzyliśmy portal z pasji do łowiectwa. Dla ludzi, z którymi tą pasją możemy się dzielić. Teraz w prosty sposób możesz tworzyć mapy swoich łowisk, by poznać teren jeszcze lepiej. Sprawdzić pogodę w Twoim łowisku. Prowadzić kalendarz łowów. Przeglądać szczegółowe statystyki polowań, by jeszcze skuteczniej planować łowieckie wyprawy. Powracać wspomnieniami do wspaniałych myśliwskich przygód. I dzielić się tym wszystkim z kolegami po lufie, przeglądać ich mapy, statystyki i tworzyć swoje społeczności. Moje łowy to ważne narzędzie do analizy Twoich leśnych przygód. Rozwijaj swoją pasję i twórz nowy wymiar łowiectwa razem z nami. Zarejestruj się już teraz. www.moje-lowy.pl.